Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Age Inkwizycja. Oczywiście jestem tutaj w tym obozie takim.
And how much did you need?
E, nasz cel w tej chwili to jest pomówienie z kapralem Vale o sytuacji na Zaziemiu. To jest, słuchajcie, czekajcie, muszę sobie tylko znacznik tutaj wyłączyć, bo troszeczkę sobie podróżowałem w tym kierunku. Pobiłem troszeczkę expa, nie wbiłem nawet czwartego levelu, ale mało brakuje. W tej chwili oczywiście my się udamy tutaj, gdzieś chyba na górę, bo tam widzę, że znacznik pokazuje. Jeśli chodzi o equip, praktycznie zostało to samo. Mag troszeczkę zmieniłem mu różdżkę, kupiłem na troszeczkę mocniejszą, tak mi się wydaje.
Thank you.
Przynajmniej tak było z, tak wynikało z, ze statystyk.
You're with the Inquisition. Corporal Vale, thanks for your help. The Mages and Templars don't seem to care who gets caught in their war. The refugees here are in dire need of help. If the war doesn't kill them, cold or starvation will.
Opowiedz mi o zarządcy stajni.
What can you tell me about the man who's supposed to be getting horses for the Inquisition?
Horse Master Dennis. He lives on a farm to the west. Tough old fella. We haven't heard from him. Best we can tell, he's holed up until the Mages and Templars are done killing each other.
Okej, no dobrze, do widzenia.
Farewell.
And you as well.
Super, nowy poziom, słuchajcie, udało nam się tutaj wbić, chyba przez rozmowę albo przez jakieś wydarzenia, które także tutaj wpływają na, nasz, na nasze doświadczenie. Zaraz sobie rozdamy punkt, bo chyba tak jest, mamy jeden punkt do rozdania, więc zróbmy to. Aha, właśnie, bo ja tutaj zapomniałem wam powiedzieć, wzmocniłem właśnie ten atak, potężny cios, więc teraz troszeczkę mniej punktów wytrzymałości. Czekajcie, potężny cios zużywa mniej punktów wytrzymałości i zadaje zwiększone obrażenia powalonym wrogom. Obniżenie kosztu piętnaście punktów wytrzymałości, premia do obrażeń trzysta procent. Normalnie było dwieście procent, a teraz jest chyba trzysta, więc no cieszę się bardzo. Bloki cięcie. Tutaj jest oczywiście pasywny, który jest rozdany już. Możemy oczywiście lecieć chyba troszeczkę niżej. Wirujący atak. Wyciągasz broń przed siebie i zaczynasz wirować, przedzierając się przez szeregi wrogów. Wymaga broni dwuręcznej. Liczba obrażeń na trafienie siedemdziesiąt procent obrażeń zadawanych przez broń. Czas odnowienia dwadzieścia cztery sekundy. Hmm. Dobra, rozdamy to. Jestem ciekaw, jak to wygląda i chciałbym... Zastosuj. Ok, samo mi tutaj ustawiło pod kółeczko. Może być. W sumie chyba będzie nawet dobrze. E, cóż, e, co my tutaj mamy? Słuchajcie, mamy jakieś znaczniki. Dosyć dużo tych znaczników się pojawiło na mapce. Sprawdzę sobie dokładnie.
Są obozy, są pozaznaczone obozy. Załóż obozy, by utrzymać zaziemie i wspierać działania inkwizycji w regionie. Czyli słuchajcie, mamy troszeczkę tutaj roboty do... No troszeczkę pracy do zrobienia. Pierwszy chyba obóz najbliższy jest tutaj, więc ten sobie zaznaczymy, ten sobie zaznaczymy i on jest gdzieś w tamtym kierunku, więc podążajmy. Spróbujemy właśnie zająć troszeczkę tych ziem. Jak to wyjdzie, zobaczymy już niedługo. To jest chyba akurat bardzo blisko. A mógłbym zobaczyć, czy mogę się teleportować w te miejsca właśnie, bo raczej chyba nie. Dopóki ich nie odkryję, to chyba nie mogę robić szybkiej podróży, ale później już powinniśmy mieć to zaznaczone na mapce, więc będziemy mogli się przemieszczać troszeczkę szybciej. Ok, odkryto jezioro Lutias.
This would be a good place to set up camp.
Dobrze, załóżmy tutaj obóz. Pionier, udało ci się zdobyć trofeum, super. No i jest, rzeczywiście, jest nasze pierwsze oboz-, obozowisko założone.
Nothing to report, sir.
Wpływy plus pięćdziesiąt, super. Obozy Inkwizycji, naciśnij, aby podejrzeć. Yy, władza plus jeden, czekajcie. Już tego nie zobaczę teraz. Musiałbym chyba tutaj gdzieś w kodeksie. Nie wiem teraz, gdzie to... Czekajcie, czekajcie. Dziennik, sprawdzę jeszcze. Okej, dobra, mniejsza z tym. Tam był oczywiście tylko opis tego obozu. Wyposaż w miksturki. Mam wszystkie. Antiwiański ogień. Dobra. Wyjdźmy stąd. Tutaj mamy, słuchajcie, sprawdź zamówienia. No właśnie, mamy tak, gobeliny inkwizycji. To są właśnie rzeczy, które chyba mogę stworzyć, tylko że niestety nie mam materiałów do tego potrzebnych. Brakuje mi chyba pięciu velvet. Cztery ozdobne klejnoty posiadam. Ale okej, dobra, mniejsza z tym. Tak więc lecimy chyba do kolejnego obozu. Zaraz zobaczymy sobie na mapce, który jest tutaj w miarę blisko. Co to jest? To jest chyba szczelina. Szczeliny w przyczółku. Można by było taką szczelinę także tutaj zniwelować. Tu mamy chyba jakieś poboczne zadanie. Pobocznymi zadaniami też będziemy się zajmować, ale nie będę robił wszystkich. Szczeliny w przyczółku. Hmm. W sumie po drodze mamy tutaj dwie szczeliny i dobrze by było troszeczkę pobić level, więc dobra, ruszymy w tym kierunku. Czekajcie, bo mam zaznaczone <laughs> teraz dwa znaczniki. Aha, jeden jest tutaj. I jeden jest tutaj zaznaczony.
Rozum- Dobra, mniejsza z tym, okej. Lecę, wiecie co, do tego miejsca. To jest nieistotne oczywiście, w którym miejscu będziemy zaczynać. Chcę i tak przejąć te punkty, więc i tak będziemy musieli tam dotrzeć i, i tak, więc tak jak mówię, nieistotne, czy zaczniemy od jednego, czy od drugiego punktu. O proszę, jest szczelina rzeczywiście, tylko że... Czy nikt jej nie broni? A nie, są. Są demony. Chyba mi przerwie to, ale chyba udało się zamknąć szczelinę. Spowolnienie troszeczkę na mnie zadziałało. Okej, nie jestem pewien, czy zamknąłem do końca tą szczelinę. Tutaj jeszcze demony wychodzą. Chociaż... Tak, jeszcze tam jeden demon jest. Oni chyba sobie poradzą. E, szczelina nie, nie została zamknięta, więc ten demon musiał mi to przerwać, ale tym razem powinno się udać. Super. Warto zamykać te szczeliny, powiem wam. Ponieważ dosyć tak sporo expa dostajemy za to. Jeszcze nie wszystko, jeszcze nie wszystko. Cały czas demony wychodzą, czyli nie jest to takie szybkie, nie jest to takie proste. Wiecie co, będziemy musieli jakąś chyba określoną ilość demonów pokonać i po prostu ten pasek szczeliny, ten pasek szczeliny cały czas tam spada, jak widzicie. Osłabiamy ją po prostu. Zobaczmy te wirujące cięcie. Super, tylko że szkoda, że tak mało razy. Okej. Mam ustawione, słuchajcie, żeby moi e, towarzysze się leczy, e, leczyli, jak spadnie im życie poniżej trzydziestu procent. Więc e, no myślę, że będą się tam poleczyć. Tak przynajmniej widziałem, że jakoś działali w ten sposób. Spróbujemy jeszcze raz zamknąć. Teraz chyba powinno już pójść całkowicie. Super jest. No i dostaliśmy doświadczenia. Troszeczkę tutaj możemy przeszukać rzeczy, weź wszystko. Esencja cienia. Przeszukamy oczywiście, bo władza plus jeden. Ulepszony pierścień okrzyku wojennego. Super, jakiś e, equip. Coś jeszcze tutaj leży. O, jest, rzeczywiście. Jest tutaj żelazo. Chyba to na razie wszystko. Dobrze. Czyli tak, e, to była ta szczelina, którą chyba miałem zaznaczoną tu na mapce. Dokładnie. Więc podążymy w tym kierunku. Zamkniemy kolejną szczelinę i przy okazji dotrzemy do obozu. Tak więc ruszamy, ruszamy. Ja może podleczę tylko Moją główną postać. Tamte postacie będą się leczyć same. Wiem, że mają mało życia, ale... Albo zrobimy inaczej, czekajcie. Jeśli spadnie im... Zaraz, zaraz, zaraz. Karta postaci, to było chyba tutaj. Tak, taktyka zachowania. Zachowania, moi drodzy, tak, jest próg punktów życia do użycia mikstury. trzydzieści procent, może ustawimy na czterdzieści. Aha, mogę pięćdziesiąt, czyli połowa jak spadnie. Dobra, niech będzie pięćdziesiąt. No i rzeczywiście, jedna postać się tutaj podleczyła. Ja muszę jeszcze chyba, yy, wiem dlaczego chyba tamte się nie leczyły. Każdej z osobna trzeba to ustawić. Zaraz, zachowanie. Ty masz pięćdziesiąt, ty masz trzydzieści. No właśnie, zmienimy ci na pięćdziesiąt i tobie także na pięćdziesiąt. I powinno być w porządku. Jest. Działa. Działa jak powinno działać. <laughs> Tutaj mamy jakiś dzban. Wzmocniona tarcza. Być może będzie przydatna dla właśnie tej dziewczyny. Właśnie, jeszcze tak, broń. Moc smoka. Wzmocniona tarcza, wiem, wiem, wiem. Akcesoria. Ten pierś, pierścień, pierścień chciałem powiedzieć. Pierścień, przedmiot poziomu dziesiątego, o kurczę. Zwiększony czas działania o trzydzieści procent, ograniczenia tylko wojownik. Czyli na razie muszę sobie go darować chyba. A nie, mogę go założyć. Dlaczego jest poziomu dziesiątego pierścień? Hmm. Nie wiem do końca jeszcze tutaj o co chodzi, ale okej, jest założony. Zmienię sobie tylko na właśnie Kassandrę i w broni spróbujemy. Hmm, czekajcie, wielki miecz smoka. Czemu ja jej tego nie założę? Przecież to jest o wiele mocniejsze niż ten, który chyba posiadam w tej chwili. Zaraz zobaczymy. O, bardzo, o wiele lepszy jest. Zobaczcie, czterdzieści osiem ataku ma w tej chwili, a sto jeden będzie miała obrażeń na sekundę. Po założeniu doda- dodatkowo jeszcze dochodzą obrażenia obszarowe, obrażenia obszarowe od ognia i siedem procent ataku. Używaj to, używaj, używaj. Wzmocniona tarcza. Yy, tarczę mamy, czekaj, aha. A, i widzicie, no i jest teraz lipa troszeczkę, bo zapomniałem, że to jest dwuręczny miecz. To jest dwuręczny miecz, więc nie będę mógł używać tarczy, a wolałbym, żeby ta tarcza także tutaj była u niej. Długi miecz inkwizycji.
Zaraz. No dobra. Eee, z... Najpierw zobaczę, wiecie co, jeszcze tą tarczę. Wzmocniona tarcza. Tarcza Inkwizycji jest słabsza. Wielki miecz łupieżcy. Czy mogę to mieć oraz tarczę? Zaraz, zaraz. Nie, to jest dwuręczny miecz. No i jest troszeczkę lipa. Długi miecz Inkwizycji. Dobra, założę sobie to i wzmocnioną tarczę. Niech będzie. No niestety, ten miecz dwuręczny... No mógłbym ja założyć, ale oczywiście ten, ten róg taki, który teraz posiadam, jest jeszcze mocniejszy od tego miecza smoka. Właśnie tam patrzyłem statystyki, więc zostanę właśnie przy tym rogu. No i dobrze, gdzieś w tamtym kierunku trzeba iść. Czy tam wejdę w ogóle? Powinienem. Tu jest chyba ścieżka. Jest też znak zapytania, czyli jakieś chyba poboczne zadanko na nas może tutaj czekać. Okej, dobra, to już chyba nie powinno być daleko. Zwierzaczki sobie tutaj chodzą. Na pewno jakbym łucznikiem grał, to tutaj by było łatwiej je <laughs> trafić, bo przede mną oczywiście ja jestem za wolny i one uciekają za szybko, ale magiem albo łucznikiem na pewno byśmy je trafili z dystansu. Tutaj jest... O właśnie, jesteśmy na miejscu. Jest kolejna szczelina. Działajmy w ten sposób. Dobra. A, niepotrzebnie. Troszeczkę niepotrzebnie to wziąłem. Najpierw się chcę zająć właśnie tymi tutaj magami, duchami, duszami. Okej. No dobrze, czekamy na kolejną falę. Dobra, super. Szczelina robi się coraz słabsza. No jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. W sumie to moja drużyna tutaj odwala całą <laughs> brudną robotę. W sumie nie muszę nawet za bardzo się wysilać, przynajmniej na razie. Zobaczymy, jak będzie później. Okej, szczelina została zamknięta. Pięknie. Ulepszony pierścień uderzenia głowicą. Sprawdzę go troszeczkę później. Teraz tak, sprawdzimy sobie mapkę. Zaznaczymy sobie obóz, moi drodzy. O kurczę. E, zaraz, zaraz.
Muszę zobaczyć, bo teraz nie wiem, w którą stronę. Aha, to jest ta strona, czyli tam jest najbliżej ten obóz. Znaczy miejsce do założenia tego obozu. Więc to zrobimy, więc to zrobimy. Trzeba będzie chyba tam na górę wejść, ale nie wiem, czy nie będę musiał iść tą okrężną drogą. Chyba tak. Mam nadzieję, że tutaj dotrzemy do tego. Proszę, jakaś postać, jakiś posąg tutaj się znajduje.
Excuse me, have you seen another Inquisition scout? Elven woman, answers to Ritz.
Inquisition. I chyba troszeczkę minąłem się z celem. O nie, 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 nie. Bardzo dobrze. Idziemy w bardzo dobrym kierunku. No, już się zbliżamy, czyli za tymi takimi jakby wrotami będzie można założyć kolejny obóz.
Decent spot to camp.
Super, wpływy znowu się powiększyły.
Nothing to report, sir.
Jestem zadowolony teraz tak, tutaj bym musiał sobie tylko odnowić miksturki. Gdzieś powinienem to zrobić. Czekajcie, odpocznij. Nie ma tego stołu, czy jestem ślepy naprawdę? Aha, tutaj jest chyba to ukryte, tak jest, dokładnie. E, sprawdź zamówienia to nie. Miksturki. Chyba mam wszystkie. I dobra, teraz tak, z tej strony jest trochę szczelin. Ale tak naprawdę to mamy za zadanie zrobić te obozy. Trzy obozy są założone. Zostało jeszcze kolejne, kolejne troje obozów do zrobienia. Czekajcie, załatwimy to w ten sposób. Załatw-, zaznaczę to. I teraz tak, w tamtym kierunku. To będzie troszeczkę trwało, chociaż zaraz, bo być może przeniesiemy się. Wiecie co, tutaj mogę zrobić szybką podróż, więc y, trochę nadrobimy tej drogi. I stąd oczywiście będzie jeszcze połowa, <laughs> więc... Y, ale już nie tak daleko, nie będzie tak daleko na pewno. No i super, jesteśmy w naszym głównym obozie. Teraz tak. Gdzieś chyba tam będę musiał iść, tylko teraz...
Nothing to report, sir.
E, czekajcie, czekajcie. Zejdziemy sobie tutaj niżej. Ja sobie już tędy chodziłem. Okej. O! Uwaga, troszeczkę życia mi tu zeszło, ale nie szkodzi. Tędy chyba powinniśmy się dostać.
Chyba tak. No jest na wprost nas. Okej. Tak, to jest jeszcze nas, nasz główny obóz. Kupowałem tutaj przedmioty, na razie nie mają nic ciekawego, co, co by mogło mnie zainteresować. Ale i tak wyposażyłem mniej więcej w takie przedmioty, które są tutaj dosyć dobre, jak na ten etap gry. Żelazo. Bierzemy. W sumie chyba nie ma różnicy, czy pójdę tamtą drogą, czy tą. Powinniśmy dotrzeć na miejsce. Odkryto wschodnia droga. No i teraz co? Tam jest jakiś...
Bandits ahead!
Nie, dobrze, dobrze. Pójdziemy, wiecie co, tędy. Przy okazji jeszcze jest tutaj kilku templariuszy chyba. To są templariusze, tak mi się zdaje. Banita, sorki. To są banici. Oczywiście na takie pojedyncze jednostki nie ma nawet sensu używać tej aktywnej pauzy. Tą aktywną pauzę używam wtedy, jak zazwyczaj jak walczę z bossem, wiecie, bo e, no wtedy... O, ktoś mnie tutaj ładnie skroił z życia.
According to my research, the ancient elves may have set up wards near here.
Mag z daleka.
If we can find the artifacts they use, it may help strengthen this area against tears.
Nie, łucznik. Tą aktywną pauzę właśnie um, używam bardziej na bossach, jak ta walka naprawdę długo trwa. Okej. Co to za mag?
Peace. I am no danger to you. My name is Miris. By your weapons, I see you come ready for battle. Perhaps we face a common enemy in these demons.
Are you fighting the demons on your own?
Fighting the demons is pointless. There will always be more, and I have no means of closing the rifts. But I have heard of elven artifacts that measure the veil. They may tell us where new rifts will appear. I was not expecting so many demons, however. I believe one of the artifacts is nearby. Can you help me reach it?
W sumie... Mm, hmm, dobra, weźmy tak.
That sounds worth investigating.
Thank you. It shouldn't be too much farther ahead.
Niedaleko stąd, rozumiem.
Thank you for joining me. I do not think I could have done this Alone.
Zobaczę jeszcze sobie mapkę dokładnie. Wejście do lochów. E, mierzenie zasłony. Solas namierzył na zaziemiu artefakt, który chce zbadać. Okej, no dobrze, wiecie co, jak już wziąłem te zadania, no to spróbujmy je wykonać. Użyj magii.
We'll need focused magical energy to get by. You, Flat Ear, can you manage it?
Manuvina.
Super. Wejście do lochów jest <laughs> odblokowane, więc wchodzimy. Tutaj już na samym początku wita nas kilku, e, kilka demonów. Okej. Zajmijcie się nim, ja sobie tutaj przeszukam rzeczy. Totem.
Allow me to take a look.
Okej, wiecie co, zmienię sobie chyba na, na razie Solasa, bo widzę, że tutaj on będzie <laughs> pełnił kluczową rolę.
What manner of fire is that?
I have heard of this but never seen it before. It is called veil fire. It is a form of sympathetic magic, a memory of flame that burns in this world where the veil is thin.
Okej. No dobrze, działamy. Troszeczkę powalczę właśnie moim magiem, zobaczymy. Ataki obszarowe.
Leave them to rot.
I chyba wszyscy, co?
Sense elven magic somewhere nearby.
Chyba tak.
There.
Warto w takich lochach właśnie sprawdzać tutaj, czy czasem
If you activate it, it should react to the strength of the veil.
nie znajdują się jakieś dobre rzeczy. Okej. Okej, moi drodzy, słuchajcie, ruszamy dalej. Przeszukaj. Miniaturowy kołowrotek. Bierzemy. Tu jest troszeczkę wrogów, więc dobrze jest ponabijać sobie troszeczkę tego expa. Dobra. Tam jest jeszcze kolejny łucznik chyba, który chce się wycofać i
One down!
They are retreating.
ostrzelać nas z daleka.
We must pursue.
No dalej, dalej, dogoń go, dogoń go, kurczę. No, powinno być po nim. Jest. I tak jest. Teraz tak, tu będziemy mogli założyć obóz, tylko trzeba będzie zająć się właśnie tymi ludźmi. O kurczę, ale wielki. No, z tym może być problem. Trzeba będzie uważać. Co jest? Nie mogę użyć? Yy, o dobra, teraz mogę. Chyba byłem w trakcie, wiecie co, rzucania jakiegoś yy, jakiegoś skilla i po prostu nie mogłem użyć leczenia. Ulepszony pierścień. No i chyba to wszyscy. Zróbmy ten obóz i w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek.
Did you really think the Conclave had a chance of making peace, Seeker?
You do not?
But what was the Divine's plan? Bring everyone together and hope really hard they would all get along?
Most Holy did not confide her plan to me. Perhaps she thought they were tired of death and conflict.
Now, when has that ever been true? For Templars or mages?
I will not mock a dead woman, Varric. She did what she could, and that is more than most.
Okej, dobra. Pogadaliście sobie. E, wyważony sztylet. O, dla łotrzyka pewnie będzie dobry. Tutaj jeszcze coś leży. E, średnia zbroja awanturnika. Fajnie, zaraz to sprawdzę. Ale w tym miejscu sobie zakończymy. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę i zapraszam was na kolejne. Trzymajcie się, cześć!